Siemano, Andrzej Fonfara i tylko forBET. Zapraszam na mój kolejny vlog w tym roku dwa tysiące dwudziestym. Pierwszy vlog. Moim gościem Michał Olaś.
Witam serdecznie.
Więcej o Michale i, i o tym, co tutaj robimy już w następnym odcinku. A dzisiaj chciałbym porozmawiać o walce Michała Cieślaka z Makabu, trzydziestego pierwszego stycznia, Afryka, walka na stadionie, tak żeby troszeczkę, troszeczkę utrudnione zadanie, bo, bo walka przeniesiona. No i przede wszystkim walka o Mistrzostwo Świata Federacji W B C. No i szansa, żeby Polak zdobył Mistrzostwo Świata. Jak ty się, Michał, zapatrujesz na tą walkę? Ty sparowałeś z, z Michałem, macie też jednego trenera, Andrzeja Liczyka. No i pewnie, pewnie coś nam powiesz.
No zgadza się, mamy tego samego trenera, parę razy sparowaliśmy z Michałem, nie przed tą walką, ale kiedyś w przeszłości. Tak więc ja tą walkę rozpatruję w takich kategoriach sześćdziesiąt do czterdziestu dla Makabu procentowo. Głównie z tego względu właśnie, że będzie u siebie, są te ciężkie warunki klimatyczne, no ale Michał jest dużym cruiserem, do tego potrafi mocno uderzyć. Makabu często się odsłania, w tych swoich wymianach jest taki łatwy do trafienia. Parę razy był tam zamroczony przez Kudriaszowa. Tak więc no, mi się wydaje, że walka będzie bardzo emocjonująca i po cichu liczę na to, że Michał przed czasem yy, wygra tą walkę.
Fajnie, fajnie. No ja myślę, że też Michała przede wszystkim stać, stać na wygraną z Makabu. No Makabu ostatnimi czasy ma, ma dobrą pasę. Wygrał z dwoma naprawdę dobrymi zawodnikami. Wygrana, wygrana z, z Kudriaszowem.
Z Papinem.
Później z Papinem, tak, Aleksij Papin, tak samo, tak samo poradził sobie z nim i no i ma taką dobrą pasę i na pewno będzie chciał ją utrzymać. Moje, moje przewidywania na tą walkę, no to też liczę po cichu na, na wygraną Michała, na pewno stać go na, na zwycięstwo. Yy, I też liczę na cichą, cichą wygraną yy, yy, Michała. Yy, no i będziemy mieli nowego mistrza świata, tak? Na pewno moim zdaniem, yy, tak jak mówiłeś, no Michał jest dużym cruiserem i ja bym yy, tutaj stawiał jednak na, na pójście na całość, tak? I boksowanie przede wszystkim presją w Makabu, bo on się wtedy gubi. Na, rozmawiałem wczoraj też z, z Arturem Szpilką, chwilę się dzwoniliśmy. No i Artur właśnie mówił, że, że też sparował z Michałem i kiedy Michał się tam cofał, gdzieś, gdzieś chodził do tyłu, to nie wyglądało to najlepiej. A, a jednak boksując, boksując presją i yy, I do przodu Michał jest bardzo groźny, ma, ma czym uderzyć i myślę, że, że gdzieś tam właśnie w tych, w tych wymianach jest w stanie skończyć przed czasem Makabu. Także no we dwóch jesteśmy za Michałem, na pewno czeka go trudne zadanie. Afryka, klimat na stadionie, przewidywalna pogoda, będzie odczuwalna temperatura to dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem stopni, a może i więcej wieczorem. No ale Michał pewnie ma świetny obóz, przygotowuje się gdzie?
W Krynicy chyba.
W Krynicy, chyba w Krynicy, dokładnie. Także w górach i no na pewno nie jest tam tak gorąco jak w Afryce, ale, ale no pewnie ma świetny obóz, dobry sparring partnerów. No i zrobi wszystko, żeby tą walkę wygrać. Trzymamy za Michała kciuki, życzymy mu powodzenia. No i pamiętajcie, stawiamy na Michała, bo, bo po cichu liczymy, że, że tą walkę wygra i będziemy mieć nowego mistrza świata. Pozdrawiamy Was z gymu Sama Kolony. My za chwilę zaczynamy sparingi. A dlaczego sparingi, dlaczego Michał tutaj jest, już niebawem. Pozdrawiamy.